Dlaczego drzewa zrzucają liście? Mamy jesień, chociaż za mną może tego nie widać, ale jest już jesień, jest już październik i właśnie jesienią możemy obserwować, że liście zmieniają swoje kolory, przestają być zielone, stają się kolorowe, później spadają z tych drzew i na te pytania też sobie odpowiemy, ale może zacznijmy od tego tytułowego pytania, czyli od tego, dlaczego te liście są przez te drzewa zrzucane. I tutaj oczywiście jest to forma przygotowania się do zimy. Zimy, która jest dla drzew, dla roślin tak ogólnie, okresem, kiedy warunki są bardzo niesprzyjające. I tak, oczywiście głównym zadaniem liści, jeśli chodzi o drzewa, jest fotosynteza, produkcja pokarmów dla drzew, dla roślin, tak żeby one mogły po prostu funkcjonować. I w czasie zimy, kiedy tego światła, kiedy tych promieni słonecznych jest dosyć ograniczona ilość, to oczywiście te procesy są zahamowane, czy też w ogóle nie może do nich dochodzić. Ale to nie jest ten główny powód, że po prostu te liście tracą że te liście są niepotrzebne w czasie zimy. Nie, tu jest problem większy, ponieważ w czasie zimy drzewa mają problemy z wodą. Panuje wtedy tak zwana susza fizjologiczna. Ta woda teoretycznie jest dostępna, ale kiedy te temperatury są odpowiednio niskie, to ona zamarza i drzewa nie są w stanie jej pozyskiwać. Nie są w stanie tej wody pozyskiwać, żeby mogły przetrwać. Drzewa, tak samo jak my, potrzebują wody, żeby mogły w ogóle funkcjonować. A kiedy jest zima, kiedy te temperatury są na przykład ujemne, to co z tego, że ta woda jest dookoła nas, skoro niestety nie jesteśmy w stanie, drzewa nie są w stanie tej wody pobierać. Jest to tak zwana susza fizjologiczna, czyli woda może jest, ale rośliny nie są w stanie jej pobrać. I oczywiście te liście byłyby gigantycznym problemem. Nie tylko należałoby je utrzymać, ale również ta woda znajdująca się w komórkach tych liści by zamarzała, co doprowadzałoby do niszczenia tych komórek i te liście ulegałyby uszkodzeniu. Dodatkowo, kiedy mówimy o liściach, to znajdują się na nich aparaty szparkowe, co doprowadzałoby do tego, że dużo tej wody byłoby traconych właśnie za pomocą liści. Same straty. Ani nie dałoby się tych liści utrzymać, ponieważ one byłyby niszczone przez te niskie temperatury. Ta zamarzająca woda doprowadzałaby do tego, że ulegałyby zniszczeniu te komórki tych drzew. Dodatkowo woda, której nie ma, do której dostępu nie ma, byłaby przez te liście tracona, byłaby przez te liście wyprowadzana, przez te aparaty szparkowe. To powoduje, że w czasie zimy, niestety w przypadku właśnie drzew, muszą one tych liści się pozbyć, ponieważ po pierwsze, tak jak powiedziałem, są im nieprzydatne, ponieważ te procesy fotosyntezy nie mogą zachodzić. Po drugie, oczywiście byłyby gigantycznym problemem właśnie ze względu na brak odpowiednich substancji, nie surowców, czyli wody. Dlatego jesienią dochodzi do tego, że te drzewa zrzucają te liście. I tak oczywiście jest to coś, co odbywa się u nas, w miejscach, gdzie panuje klimat umiarkowany, czyli tam, gdzie latem jest, wiosną, latem, wczesną jesienią jest fajnie, cudownie, są fajne temperatury, tylko że niestety późna jesień i zima to już warunki, które nie są takie fajne, to już warunki, kiedy po prostu mogą panować ujemne temperatury. Jak ma się to do drzew iglastych? Oczywiście poza modrzewiami, które zrzucają te igły, oczywiście ich zredukowane liście, czyli igły, są przystosowane do tych ujemnych temperatur. One mają mniejszą ilość aparatów szparkowych, one mają grubszą skórkę, mają taką pokrywę z takiej substancji woskowej. Do tego ta woda jest cofana do korzeni, do pnia właśnie na zimę i one z tym nie mają problemu. Tutaj już tych zagrożeń nie ma. Ok, więc są niepotrzebne, a wręcz stwarzają problemy, ponieważ byłyby problemy z wodą. I dzięki temu, że te wszystkie drzewa zrzucają te liście, mogą normalnie w takim stanie uśpienia te drzewa przetrwać zimę. Tak, wtedy, kiedy nie ma wody, kiedy nie ma dostępu do promieni słonecznych, no ale ta woda jest tutaj najważniejszym powodem. Ta roślina, te drzewa zapadają w taki okres spoczynku. Wykorzystują zgromadzone w korzeniach, w pniach, w gałęziach te zasoby, te tłuszcze, cukry i są w stanie tą ciężką zimę przetrwać, kiedy wszystkiego po prostu brakuje. Ok, mówiłem, że słonka nie ma, tutaj pięknie zaczyna mi świecić po oczach. Ok, ale teraz może powiedzmy, dlaczego te liście zmieniają barwę. Jesienią, kiedy te temperatury się zmieniają, kiedy tego słońca jest coraz mniej, no teraz akurat wspaniale świeci mi w twarz. Nie wiem, jak to zrobić, ale nie, nic to nie da. Kolejny materiał będzie w innym miejscu, ale oświetlenie piękne. Tylko że po oczach. Ok. Kolejną rzeczą jest zmiana kolorów. Jeśli chodzi o liście, to w przypadku liści są one zielone. Wynika to z tego, że zawarta w nich substancja, chlorofil, o tym może wiosną troszkę więcej porozmawiamy, no ma właśnie taki kolor i on służy do fotosyntezy. Dlatego musi go być w tych liściach odpowiednio, przepraszam na chwilkę, zerwę jakiś listek.
Musi być go w tych liściach odpowiednio dużo. O, coś go bierze. I jesienią, kiedy już drzewo wie, że no niestety zbliża się zima, dochodzi do tego, że w tym liściu ten chlorofil zaczyna znikać, ponieważ jest już niepotrzebny. Ten chlorofil znika i na światło dzienne zaczynają wychodzić również inne barwniki. Tak, w tym liściu cały czas są te inne barwniki, tylko że jest ich zdecydowanie mniej niż tych innych. I wtedy ten liść, kiedy zielony chlorofil zanika, może mieć inną barwę. Żółty, pomarańczowy, fioletowy, czerwony. Wszystko zależy od tego, jakie te barwniki, jakie te substancje nadające kolor tym liściom jesienią, no, które przeważają. I w ten sposób liść zmienia kolor. Tu wiele osób się zastanawia, dlaczego te liście właśnie zmieniają kolor. Niektórzy uważają, że jest to wynik tego, że drzewa, to jest taka strategia drzew, żeby po prostu szkodniki i inne zagrożenia, zwłaszcza tu chodzi oczywiście o owady, były odstraszane przez te kolorowe liście, żeby właśnie jesienią na przykład jakiś owad nie składał tam jajeczek, czy też jego forma dorosła, żeby właśnie w tych liściach no niestety nie była przez zimę, żeby wiosną tego drzewa nie zaatakować. Ale o tym porozmawiamy. I tutaj ta zmiana koloru to właśnie jest to, że tego chlorofilu jest coraz mniej, czyli zielonego koloru jest coraz mniej, a wychodzą te inne barwniki o innych kolorach. Ok. Ale dlaczego ten liść odpada? A raczej jak odpada? Dlaczego już powiedzieliśmy. Oczywiście drzewo, szykując się do zimy, chce z tego liścia wycofać, wyciągnąć tyle wody, tyle składników takich pozytywnych, potrzebnych zimą, ile się da. I to robi, a tutaj na tym połączeniu liść-drzewo zaczyna powstawać taka tkanka oddzielająca. Zaczyna powstawać tkanka, która odcina ten liść od drzewa. Czyli od drzewa do tego liścia już woda, składniki odżywcze nie mogą, można powiedzieć, płynąć. Ten liść dzięki tej warstewce staje się odcięty. Już drzewo go nie zasila. Wtedy ten liść może sobie ładnie uschnąć, może stać się bardziej kruchy i wtedy nawet lekki wiatr jest w stanie dzięki tej warstwie po prostu doprowadzić do tego, że on odleci i spadnie. Czyli drzewo wycofuje co się da z tego liścia. Dodatkowo oczywiście odcina ten liść, żeby już nic do tego liścia nie mogło dopływać z tych bardzo potrzebnych przecież zimą substancji. I dzięki powstaniu tej warstewki odcinającej ten liść może później spaść. Już troszkę przysuszony, jeszcze troszkę kolorowy, to wszystko zależy od warunków i ten liść może po prostu już za pomocą wiatru w łatwy sposób Polecieć sobie. Więc to jest bardzo ważna strategia, żeby te drzewa w ogóle mogły okres zimy przetrwać. Kolory to oczywiście zmniejszenie się ilości chlorofilu i wychodzą na światło dzienne, pięknie to wygląda, inne barwniki. A jak dochodzi do tego, że ten liść odpada? Tworzy się taka warstewka odcinająca, blokująca ten liść, co doprowadza do jego uschnięcia, czy też doprowadza do tego, że ten liść już jest łatwy, podatny na odpadnięcie. A w miejscu, gdzie ta warstewka odcinająca się tworzy, po odpadnięciu liścia jest już zasklepione, bezpieczne dla drzewa miejsce. To też nie może wyglądać tak, że one by wszystkie spadły i te miejsca byłyby pootwierane. No ale tutaj musi być właśnie też odcięcie liścia od pobierania tych zasobów z drzewa. No mam nadzieję, że Wam to wytłumaczyłem, jak potrafię. Może o liściach jeszcze jakiś materiał będzie, więc zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania, polecenia. Zapraszam na inne materiały, nie tylko o drzewach, nie tylko o roślinach, ale też o zwierzętach, ptakach, owadach. No, myślę, że dużo rzeczy tutaj można się ciekawego dowiedzieć. Mam nadzieję, że jestem w stanie to przekazać w miarę w ciekawy sposób. I mam nadzieję, że zrozumieliście, dlaczego te drzewa zrzucają te liście, ponieważ w innym przypadku nie byłyby w stanie przetrwać zimy. I w innych strefach klimatycznych, gdzie tej zimy nie ma, to te liście oczywiście się wymieniają. To nie jest tak, że one są wieczne, ale nie jest to tak, że w danym okresie one wszystkie spadają, ponieważ muszą. Ok, kończmy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam Was ponownie.